Widzowie, bo zrespiłem się w dziwnym lesie. Bardzo dziwnym. Nikogo tutaj nie ma.
Ej, a mnie?
Aaaa! Kim ty jesteś? Kim ty jesteś? Kim ty jesteś?
Jestem Maja, czemu mnie pominąłeś?
Gdzie jest Zeus? Gdzie jest Zeus? Nie ma Zeusa, ja się boję. Nie ma Zeusa, nie ma Zeusa.
Zeus to mój przyjaciel.
Naprawdę to fajnie.
Pojechał na wakacje!
Nie, coś się zrespiłem tutaj. Na pewno nie pojechał na wakacje. Czy mogę tobie wierzyć?
Tak.
Dobra, to chodź, nazbierajmy tych o.
Bo cię uderzyłam.
Okej.
Ej.
Czyli gdzieś w dziwnej krainie się zrespiliśmy. Tym razem.
Poczekaj na mnie.
Musimy się... Tutaj chyba szybciej zachodzi, nie wiem. Coś tak mi się wydaje. Zadanie na dziś: zbudować łóżko. Zadanie na ten odcinek.
I dom.
I domek też.
Ej, a ktoś będzie musiał czekać na patrolu.
Na czatach? Po co czaty?
Bo przecież zdążymy tylko jedną już zrobić.
Ty szukaj ten. Owiec. Ja zajmę się drewnem.
Okej.
Daj mi to drewno, które wykopałaś.
Nie.
Dobra. Zajmij się owcami. Ja wykopię 40 drewna. Tak dla Essa.
Me, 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 me. Cip, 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 cip. Jestem gdzieś w dziwnej jaskini.
Naprawdę?
Znaczy nie.
Gdzie ty jesteś?
A gdzieś daleko. A nie wiem.
Nie odchodź ode mnie.
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Użyłem twojego napisu. Ti, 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 ti. Nie ma twojego napisu, ratunku.
Weź, już się zgubiłaś.
Widzieć? Widzę twój napis. Widzę twój napis.
O, ja twój też.
Będzie do ciebie, gościu. Gdzie ty jesteś w końcu? Zgubiłam znowu twój napis.
Aaaa!
Ej!
<laughs> Sorry. Nie bij mnie. Ała, no weź co.
Nie znalazłam żadnej owcy. Ale znalazłam świnię.
Nie niszcz świneczek.
Czemu ja chcę...
Biedne, słodkie świnki, pa. Pa, nic ci nie zrobiły, tylko sobie chodzą.
Ale my za niedługo będziemy głodni, a ja nie mam żarcia.
Ja mam, mogę ci dać.
Wolę świnię. Chodź tu, świnio.
Nie, biedna świnka, nie niszcz jej. No dobra, jak chcesz, ale nie niszcz wszystkich. One są słodziutkie.
Dziwna świnia.
Słodkie świnki.
Ej, a będziemy robić eksplorację tak daleko, aż znajdziemy jakiś wybieg pand albo wioskę?
Po co ci wybieg pand? Nie, może nie.
To znaczy pandę.
A może tak z Zeusem. Ja! Już jest ciemno, pa, jak już jest ciemno. Dobra, budujemy sobie mieczy.
Boję się.
Budujemy miecze i tyle.
Ja nie umiem walczyć go.
Umiesz, każdy umie.
Nie, ja nie umiem.
Budujemy miecze.
Ratuj mnie.
Nie uratuję cię. Masz sobie poradzić w tą noc. Czekaj, już ci robię. Już nam robię siekierki drewniane.
Ja mam tylko 4.
Czekaj, już ci rzucam. Rzucam ci. Masz siekierkę.
10.
Czekaj, jakieś lagi występują. Masz siekierkę.
I mam...
Z tyłu jest.
Nie, patyk mam!
Na stole rzemieślniczym.
Nie umiem walczyć.
Zabrałaś. Kosimy ten stół rzemieślniczy i dawaj.
Nie umiem walczyć.
Dawaj w stronę wody.
A czemu stronę wody? Przecież...
Bo jak się zgubimy, to będzie nam łatwo odnaleźć siebie. Będziemy musieli podążać po prostu za wodą. Chodź tu. Gdzie ty jesteś? O tutaj. Utopce. Siup. A, prosto na mnie płynie jeden. Pomóż, Maja. Pomóż, goni mnie utopiec.
Gdzie jest?
Tutaj.
Ja go nie widzę, ja się boję. Wiesz, że ja nigdy nie walczyłam z prawdziwym utopcem?
Aha, to chodź na ląd.
Tylko jeden raz z zombie. Ty to wiesz.
Aha.
Pająki tam są.
Dobra, chodźmy na te pająki. Będziemy mieć wędkę i rybki. Nie będziesz musiała niszczyć świnek.
Rybki, kocham rybki.
Pomóż mi! Dwa na mnie idą. Pomóż mi!
Pójdźmy na ląd. To też ich zbawi.
Dwa na mnie idą.
Chodź na ląd.
Ale tam są szybsze.
A masz pająku, nie bij mojego przyjaciela.
Dobra.
Nie mam brata, nie.
Już jesteśmy przyjaciółmi?
A co?
Nic.
Myślałam, że mi ufasz.
Creeper! Aaaa! Ziemia! Ziemniaki.
Kamień!
No, mamy już od razu złoże kamienia.
Ja!
Co on tutaj robi? A, jest noc, dobra.
Pomóż!
Dobra, mamy go.
Ja się trochę boję.
Nie bój się, obronić.
Ja mam...
Chodźmy w tamtą stronę.
Okej. Ej, poczekaj na mnie!
A, szkielet!
Ty się zajmij zombiakiem, ja się zajmę szkieletem.
A gdzie jest ten zombiak? A masz ty zombiaczku, a masz, a masz!
Kość i strzała.
Boję się ciebie, masz, a masz, a masz, a masz, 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 masz.
Pomogę ci. Świetnie.
Świetnie, zaszłeś go od tyłu, ale nie chcę do ciebie wchodzić. Ej, a co to za dziwne drewno?
Jak się kliknie siekierą w drewno, to ono się robi takie. Takie normalne drewno. Kliknij w nie. Nie zniszcz, tylko kliknij. W takie normalne. O tu, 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 tu.
Oj, sorry.
Au. Widzisz? Czekaj, bo tam widziałem zombiaczka jeszcze chyba jakiegoś, nie pamiętam. A, szkielet kolejny! Ja!
Idę ci pomóc.
Ty, bo ja głodny jestem.
Ja też. Pająk! Ej, bo ja ciągle kucam.
A, nie mam broni, nie mam broni!
Zabiłam pająka, zbieram twoje itemy.
Gdzie jesteś? Nie wiem, gdzie jestem.
Enderman! Widziałem Endermana.
To idź sobie od niego. Dobra, znalazłem Maję. Dobra. I tyle. I czekaj chwilę.
Skąd ty wiesz, kiedy będzie dzień? Ja się boję, ja mam mało. Zrób mi jeszcze jedną siekierę, błagam, bo ja mam już na złotym. Uderzyłam cię?
Chyba tak.
Sorry. Daj mi jeszcze jedną siekierę, bo ja mam już na złotym.
Nie wiem, gdzie jest stół rzemieślniczy. Dobra, stworzymy nowy. Chodźmy na powierzchnię.
Nie, ja mam stół rzemieślniczy.
Naprawdę to daj. No dobra, możesz sobie zachować, jak chcesz.
Stawiłam to.
Nie, ja już mam wszystko.
Ale ja też chcę mieć jeszcze jedną siekierkę.
To ja już idę.
Ej, ty masz całe drewno.
Mam ci to oddać?
Tak, żebym mogła sobie zrobić jeszcze jedną siekierkę, bo ja...
Masz. Masz.
To mi wystarczy.
Dobra. Ej, bo ja szkieleta słyszę dosłownie. Szybko buduj i idźmy. Zaraz tutaj któryś pode. Ja chyba go widziałem. Chyba widziałem szkieleta. O, dzięki.
Wziąłem stół.
I dajemy, kopiemy się w górę. Ty od tej strony, od drugiej. Zaraz cię odkopię.
Ej, ej.
Masz, masz tutaj, masz przejście. Koło ciebie. Dawaj się kop do góry.
Nie mogę.
Masz, już możesz.
Dobra, chodźmy. Ty, bo od razu na nas idą, dosłownie. Jacy Janusze, od razu na nas idą. Ja chcę ten hełmik, rozumiesz? Nie. Mam go! Hełmik mam!
Ej, a ja nie mam chomika, ale jesteś.
No to dam ci mój hełm.
Nie chcę.
Masz mój hełmik.
Nie chcę go.
Ale go wzięłaś. Czekaj, chodźmy jeszcze przez chwilę.
Libel! Boi się.
To uciekaj od niego, ja ci go zaraz... A nie, to jest... A! Dobra, chodźmy jeszcze szkieletona szybko cię pokonać, dawaj! Ja go sprowokuję, ty go zajdziesz od tyłu.
A gdzie jest?
A nie, w ciebie strzela.
Nadchodzę go od tyłu. Zginąłeś?
Tak.
Wezmę twoje itemy.
Nie, nie bierz.
Ale potem ci oddam.
Nie, ja się już do ciebie tepam.
Trochę ci wziąłem, sorry.
Czemu mi zabrałaś moje wszystkie itemy? No to znów.
Już ci oddaję. To jest chyba twoje siekiera.
Najbardziej chcę wełnę. I siekierkę też.
Ale ja nie mam wełny.
Co?
Siekierę tu ci tu dałam.
Czekaj, już idę. Do dziury?
No. I dla też.
Wszystkie moje rzeczy, itemy, dobra. To chodźmy. Pa, jaka tutaj była zadyma. O, zombiaczek jeszcze się pali. Pali się. O, szkoda.
Nie
Zniszczył się.
musimy coś znaleźć do jedzenia.
Mam tutaj mięso zombiaka. A nie, ja nie jestem głodny.
No.
Ja dwa razy zginąłem. Mogę ci dać... O, dawaj rybki.
Ja nie.
Rybki niszczymy pod wodą.
Ale siekierą tak.
Nie, nie siekierką. Znaczy możemy. Gonię rybę!
Ej, otupieć! Wychodźmy!
Nie, dawaj, pokonamy go razem.
Ja się boję.
Razem go pokonamy. Już pokonałaś kilka mobków dzisiaj w nocy. Jeszcze przypadkowo?
Przypadkowo.
Pewnie.
To znaczy bałem się, że coś ci się stanie.
Duszę się!
Jak?
Ratunku, duszę się! O!
Wychodź na powierzchnię.
Ej, bo mam 3 serduszka dosłownie. Gdzie ty jesteś?
Pod wodą teraz, ale już.
O, widzę cię, myślałam, że jesteś szkieletem. Drugi utopczyk, chodź tu. Ja. Dobra, od razu 2, 3, 4 i od razu jeszcze się palisz.
Chodź!
Chłopie, nie!
Chodź, mięćko! Cip, cip!
Nic nie mam.
Cip, mięćko!
Ale wiesz, że koło ciebie właśnie przepłynęła ryba.
Wiem, właśnie ją gonię.
To ja ją gonię.
A, ja też. Chodź, mięćko! Czemu mnie nie lubisz?
Chodź mnie.
Cip, cip.
A masz te nici?
Nie.
Nie masz nici?
Nie mam.
Powinnaś mieć w plecaczku.
Czekaj, sprawdzę na powierzchni. Zaraz do ciebie przyjdę do wody.
Nie.
Owca!
Dobra, to dawaj ją zniszcz. Ty, bo musimy przecież skonstruować dom. Dobra, szybko. Zbieramy drewno.
Mam trochę.
Daj mi całe. Proszę.
Nie.
Proszę, dobra, nie musisz.
Mam 2, 4.
Zbieramy. 24, to mało dosyć. Zbieramy szybko, musimy zebrać.
A mam potrzebuję.
Ty mnie jeszcze z tak, no ze... Ty możesz pozbierać jeszcze tak gdzieś, nie wiem, no około 10, dobra? Ile nazbierasz?
Dużo. Tyle, ile chcę.
Dawaj, budujemy, budujemy szybko, szybko.
Okej, tylko przynajmniej
Zacznę podstawę.
podłogi na razie nie buduj. Mam 4, 4.
Ja mam wełnę. 44 to nieźle, czekaj, to buduję podstawę. Pa, tu. Siup, siup, siup.
Nie buduj podłogi na razie.
Siup, siup. Tutaj będą drzwi, jakby coś. Siup, siup.
Okej.
Jeszcze jedno tu. O, i teraz w tą stronę leci.
Ej, ja też chcę coś zrobić.
Dobra.
Ej, utopiec tam jest.
Budujemy drugą podstawę.
Widziałam utopca.
Budujemy.
Cip, cip.
Po co ci utopczyk?
Bo mówię na niego cip, cip, jak zwierzątko takie.
Ogórek!
Skąd ty masz ogórka?
Ogórek to jest inaczej creeper, wiesz?
Ej!
Oj, sorry, chciałem postawić drewno.
Ale ja też chcę coś zrobić. Ej, będziemy mieć łatwo do piasku, więc szybko sobie zbudujemy okna.
I dawaj tutaj sobie. No, a tutaj musimy zniszczyć, bo...
Czy tutaj na pewno zrobimy tą wioskę?
Tak. Ładnie jest, co nie?
No, tak można powiedzieć.
Nie mam drewna. Buduj. Buduj. Ja skoczę po więcej drewna.
Tutaj jest jedno. Weź go. Tutaj, weź.
A.
Deska od razu.
Dobra. Siup. I dawaj, buduj. A kiedy skończysz to trzecie piętro, zacznij budować już dach.
Okej.
Obdachowanie.
Weź tutaj tą deskę, bo mi spadła, proszę. Jest na dole tu.
Już ją stawiam. O. Tutaj mamy taką dziurkę.
Siup.
I budujemy dach.
No. A jeszcze nazbieram sobie trochę drewna.
Ja mam 2-0 już.
Czekaj, bo zaraz koniec odcinka. Jeszcze 5 minut mamy.
Naprawdę?
Tak, 5 minut na koniec odcinka. Szybko budujemy, budujemy.
Ja chcę mieć chatę! Ale oczywiście z moją siostrą będę mieć fajniejszą.
To ty masz siostrę?
Tak, a co? Pojechała na wakacje.
Aha.
Nie znasz jej?
A czemu czarny pan ciebie tutaj dał? On też dał mnie i Zeusa na bezludzie.
A, ten pan zaatakował moją wioskę, więc miałam jedną łódkę, więc chciałam nią podpłynąć, uciec, ale musiałam ratować swoją wioskę, więc zginęłam, więc potem się odrodziłam i no wie.
Masz stół rzemieślniczy? Chodź tutaj.
Sprawdzę. Tak.
No to chodź do domu i dawaj.
I po prostu moją siostrę też wygnał, ale do innego, więc nie mogliśmy się nawzajem ratować.
Mhm.
Potem łódka mi nie zniszczyłam, zemdlałam i no wiesz, wylądowałam tutaj.
Dobra, dawaj, buduj.
Znalazłam cię potem.
Masz, ej, masz. Masz całe moje drewno.
Po co mi?
A czekaj. Zbuduj mi kilof i jeszcze drzwi zbuduj.
Okej. Najpierw drzwi.
A i to i już to jedno łóżko, bo przecież mamy już rzeczy na łóżko. Prawda?
Ale kto będzie tak to na straży?
Na razie nikt. Ej, co? Dosłownie, ja się wkopuję w ziemię, a tutaj już miedź jest. Leży se. Ty, bo nie mogę nigdzie kopać. To jest tyle miedzi. Słuchaj, ej, patrz, chodź tutaj i zobacz.
I jeszcze drzwi.
Mam tutaj tyle...
Zaraz przyjdę.
<gasps> Bagno! Czekaj, ja zaraz też przyjdę. Chcę tylko zwiedzić A nie, to jest puszcza.
Ej, bez mnie?
Nie, nie bez ciebie.
A pójdziemy kiedyś do tej puszczy?
No może.
Będzie fajnie. Mamy już kilof i drzwi.
Ty, a co jeśli tam znajdziemy leśny dwór? To stawiaj drzwi i daj kilof, proszę.
Kilof, okej. Ale rzuciłam.
No jeszcze raz chyba musisz, bo coś dalej trzymasz, ten kilof.
Ja też sobie zrobię kilof.
Dzięki.
Idę do domu i zaraz wracam.
Mhm. Ty, bo dosłownie tutaj mamy tyle miedzi. Chłopi, czy pani, tutaj mamy tyle miedzi. Ty, kolejne złoże miedzi, nie. Nie wierzę.
Ej, Maja, bo tutaj jest tyle miedzi.
Ej, zrobiłaś sobie schodki, żeby potem stamtąd wyjść?
Tak.
Ej, spróbuj też jakoś no to, żeby zrobić latarnię. To znaczy pochodnie.
Pochodnie. Nie ma nigdzie tutaj węgla, niestety.
Szkoda. Ej, a podpatrz, tam utopiec. Tam utopiec. Z trójzębem. Hej, utopciu!
Czekaj, ja go zniszczę. Tylko nie mam czym.
Czekaj, ja nam zrobię łódkę.
On chce mnie walnąć trójzębem. On ma muszlę łodzika, musimy go pokonać.
A co mam? A po co nam łódka?
Dawaj, we dwójkę go na pewno pokonamy, szybko, bo odpływa. Chodź tu, dawaj, pokonujemy go. Próbuje we mnie rzucić. No chodź, Maja. Musimy go pokonać, on ma muszlę.
No, że już idę. A po co nam muszla?
Oraz może dostaniemy też trójząb. Nie chcesz trójzębu? On też w ciebie próbuje teraz miotnąć. Dawaj i pod wodę! 3, 2, 1, siu! Dawaj, w kółko goń. Skupił się na... Ała!
Ja go od tyłu. Nie mogę go uderzyć.
Nie!
Wyjdę z wody. Ale nie wezmę twojej intemy.
Gdzie są?
Ała, on mnie trafił.
Gdzie są moje itemki?
Na wodzie.
Co?
Tam jest jeszcze mięso, tam jest kilof, tam jest chyba drewno, tam jest wełna.
Ała! Ty, bo on mnie tak...
A masz ty krowo! Nie gap się na mnie.
No znowu! Maja!
Chodź do domu, jak się źle śpisz. Nieważne są itemy, już zaczyna już noc.
Nie! Ważne, ja chcę moje itemki. Dawaj, pomóż mi z tym utopcem.
Ja się boję. Od tamtego czasu, co się zdarzyło z moją siostrą.
Nie trzeba żyć w strachu, wiesz. Już!
Już zaczyna się noc, chodź.
Po mnie, po mnie, po mnie, po mnie. Pomóż mi, pomóż. Proszę. Błagam.
Jesteś obok mojej chaty.
Pomóż.
Ale zaraz będą się respić potworki.
Nie mam tak dużo serc jak ty. A za tobą jest krowa!
Nie, nie wchodź do domu. Ej.
Masz już swoje wszystkie itemy?
No. Masz drewno?
Tak.
Dasz mi?
14, a po co? Mogę ci zbudować przecież.
Szkło chcę stworzyć. Ja mam piasek już. Daj mi po prostu, okej? Ja, pa ręka utopca. Nie ma go.
Zamykam. Oj, sorry, chciałam zamknąć drzwi.
Daj. Daj. Daj drewno.
Proszę.
Co? Ej, pa, trójząb. Ha! Łyso utopcu?
Zamykcie mnie. Ratunku. Zabiłam utopca.
Naprawdę?
No.
Masz itemy? Dobra, mam muszlę łodzika.
Bo ja go zabiłam.
Oj, sorry.
To dzięki mnie masz.
Dzięki, Maja. Paliwo przed obróbką.
Teraz rób te szkło.
Dobra, mamy...
Mamy światło!
Jej, mamy światełka!
Dzięki piecyku, że nam dałeś światełko.
I zaraz będziemy mieć jeszcze więcej światła i widok.
Co ty na to, żeby tutaj sobie zrobić? Albo wiem! Tutaj spróbujemy zrobić taki potem stół. Tutaj damy dwie deseczki. Tam damy okno, tutaj damy kwiatka, a tu będą nasze łóżka.
Zaraz dam ci też drewno i zbudujesz pierwsze łóżko, dobra?
Mhm. Czekaj, a ja mam tyle wełny, że można zbudować?
Tak, masz. 3 drewna powinnaś mieć. Znaczy wełny.
Trzy wełny. No. Daj mi te szkło. Proszę.
Dobra. Zaraz będzie koniec.
Koniec odcinka.
Nie, znaczy tak. Już powinniśmy kończyć. To na razie, widzowie. Pa, cześć!